Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest Team Fortress 2 i kolejny dzień ze scoutem. Chyba czwartek to będzie, tak? Tak, żartuję sobie, oczywiście, że tak. Dzisiaj mapa CP Egypt Final i serwer skillpoint.pl. Przyznam, że łączę się tutaj właśnie drugi raz, bo pierwszy raz mnie wywaliło, bo akurat miałem za wysoki ping, wrzucałem jakiś filmik na YouTube'a, anulowałem, stwierdziłem, że wrzucanie poczeka, a meczyk niekoniecznie.
Czemu mi się uber nie zmieni?
Witam wszystkich. Się przywitam grzecznie, żeby nie było, kulturkę trzeba mieć. Słyszałem szpiega.
Jak się rzucają wszyscy.
Elo, z YouTube'a. Jestem sławny, żartuję sobie. Ale dostałem headshota, to mi da sława przy tym headshocie. Santana Perkele mnie zabił, czyli nie wiem. To jest taki koleś, który się nazywa Carlos Santana, na gitarce sobie popierdziela. Kiedyś tacie kupiliśmy mojemu na urodziny albo po to już nie pamiętam. O, ale mam lagi! W sensie nie lagi, tylko spadki płynności. Co się dzieje? Co się dzieje? Ja pierdzielę, no nie mogłem go zabić. Jaki wstyd. Dajcie mi apteczkę. O, o! Szpieg? No i go nie zabiłem, tylko on użył tego dzwona zmarłego, ale to nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, że obroniliśmy to. Dispensera, co jest bardzo ważną rzeczą. Wow! Czemu ja mam takie spadki płynności? Tak być nie powinno. Aj, dzięki dla chęci. Bonus BGC. No ale coś nie wyszło. Tak się zastanawiam, może czekajcie, zobaczymy, jakie mam w ogóle ustawienia. Gdzie są ustawienia? Tak, powalili z tymi opcjami tutaj. Grafika. Panoramiczny 6x10 to jest to, co wszyscy sklinają. Czemu zawsze są paski po bokach ekranu? Poziom wysoki, wysoki, wysoki. Ach. Dobra, no zostawmy tak, jak jest, no. O, widziałem szpiega. Szpiega widziałem. Coś mi tu śmierdzi, szpieg, co to jest? Wybierz następną mapę. CP Foundry zagrajmy, o. Aj, no i ktoś mi go odsunął, przez to nie trafiłem. O, pięknie trafiłem teraz, dobra. Ktoś tamtego snajpera odsunął i go nie trafiłem. Aha, dostałeś.
Kurczę, ktoś mi mówi, że jednak jak wystarczy, że spadnie poniżej 30
Gruby pro z respa spami.
i już jest jakoś tak... Czuć to po prostu. Czuć normalnie, że nie jest to takie łatwe. Moje głosowanie zostało w ogóle uwzględnione.
Może lepiej się odnajduje w takiej roli.
Nikt nie chce ze mną grać na... Nawet już nie wiadomo, na co głosowały, <laughs> ale co to ma za znaczenie? Hot Harvest też może być. Ha, dostał z bombeczki. Uhu. Jakim cudem ja go... Aha, mam. Hot Harvest Final, wolę PLR Hightower. Jakoś średnio przepadam za mapami typu King of the Hill. Może dlatego, że są za małe. Zresztą jak gram scoutem, to już w ogóle King of the Hill według mnie średnio. Medyk, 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 medyk.
Come on, man! Way to go, Pally.
Find o, snajper. Mam cię, brzydalo. O, wygramy zaraz to szybciutko. Nuby! Czujcie się pokonani. No jaki deszcz, rany. Siema. O, i znowu jestem w czerwonych, bo były wymieszane drużyny. No cóż. Dzisiejszym zadaniem mym będzie obrona. W ogóle, kurczę, ktoś mi ostatnio pisał swój ulubiony zestaw broni. Spróbujmy. To był buzownik, pistolet i piaskun. Przyznam, że piaskuna sam zawsze używałem. Natomiast za buzownikiem do tej pory, no czy za buzownikiem średnio przepadałem, ale jako że ktoś to podał za swój ulubiony zestaw broni, chwilę spróbujmy z tym pobiegać. Bla bla bla, szybciej strzela, szybciej przeładowuje, mniejszy magazynek i brak kritów. Bieg daje odlot i mini kryty, gdy odlot jest naładowany. Dobra, idźmy to może zgarnąć.
Mi dajesz czyjem?
No, największy problem piaskuna jest to, że mi to HP spadło, dlatego wymieniłem ostatnio, no chyba w pierwszym odcinku nawet naszej serii, naszej zabawy ze scoutem, wymieniłem piaskuna na świątecznego pakopacza, czy jak to się nazywa, bo jednak 15 HP skauta może być kluczowe.
Nie To idźcie na tamto wejście.
Pięknie. Nie no, kurde, ach. Kubany. Troll, fuck you, okej. Point.pl w ogóle. A może zaczął grać w takich godzinach bardziej popołudniowych?
Siemano wszystkim.
Cześć. Zauważyłem, że klikam w ogóle włączenie mikrofonu, to mam takie lekkie przycięcie w ogóle. Nie wiem, co się z tym dzieje. Snajper, snajper!
Wyłaź. Wyłaź! Wyłaź! O, to był szpieg. Komenda. Kurde, to 68, no. Ło! 9 HP. Haha! I starczyło, żeby kogoś zabić. Ajajaj, coś czuję, że no... Średnio mi to się będzie podobało. Wymusi głosowanie na inną mapę.
Thanks, Doc. Yeah, thanks.
Dziękuję, ziom.
Catch this.
Kurczę, no ale to trochę lipa, że nawet nie da... O, ale piękny bąk! Inżyniera nie mamy. A mamy inżyniera. Ty przebrzydły szpiegu. Naprawię! Ja naprawię! A, do cholery, tylko naprawię. Uuu! Nie! A, kurde, ile kto naładuje mini kryty, to już do mnie zabijają mnie brzydale. Bonus BGC. Ja to ostatnio gdzieś widziałem w ogóle. Co to jest bonus BGC? Mam bardzo kulturalną, widzę miniaturkę. A, odlot się nie ładuje, jak mam budowlę schowany. Dobrze wiedzieć. That was delicious. Okej, zgadzam się z tobą. What? Dawaj z baseballa, zginiesz. Woohoo!
Freaking Batman.
The funk. Nie, nie, no już cholerny grubas. No, patrzcie, prawie zginął. To niesprawiedliwe. Ale z drugiej strony może przejmą ten punkt, będzie wtedy dojdziemy do następnego punktu. Będzie trochę ciekawiej, a nie, że tylko na jednym. Wow. Żyję. Ja jeszcze żyję, nie zabili mnie. A, już mnie zabili. Jakiś dziwny skin ma. On ma kości tam, widzieliście? Ma lewą nogę z kości, że tak powiem. Znaczy z kości w sensie bez mięsa, bez ciała. Myśl sobie. I prawą rękę chyba też. O! No, tego się nie spodziewałem. W ogóle jak tak gram tym scoutem, stwierdzam, że przydałby mi się jakaś broń. Najlepiej zwykły scattergun od scouta typu Strange, Curiosum, czy jak to się tam nazywa. No, ale niestety nie mam.
Ło, co za... Ja pierdzielę. Czy ja to przeżyję? Czy ja to przeżyję? Uhu, przeżyłem.
Mission ends in 30 seconds.
Ja pierdzielę.
Mission ends in 10 seconds. 5, 4, 3, 2,
No kurczę, tak na... Ach, ach, ach.
Victory.
Nawet nie byłem w top 3. Jaka siara, jaka siara. Siara, siara, la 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 la. I co, ale przed następnym nagraniem, bo teraz w trakcie nie będę zmieniał nic, bo się może coś popierdzielić. Ale przed następnym nagraniem na bank zmniejszam ustawienia troszkę grafiki. Nie dużo, bo nie dużo, ale tak minimalnie, żeby jednak tą płynność rozgrywki mieć większą. Te statystyki, które przed chwilą widzieliście, tam postaci, którą ile kiedy grałem tam. O, Hightower będzie. A to jest to, ojej. W każdym razie te statystyki są w ogóle stare, nie? Ja już w Team Fortressa ostatnimi czasy grałem bardzo, bardzo, bardzo sporadycznie. W sumie chyba od czasów poradników tych, które nagrałem swego czasu. No jak grałem, nie wiem, no... godzinę miesięcznie to było i tak dużo. No teraz do Team Fortressa wracam. Najśmieszniejsze jest to, że przez rok w niego prawie w ogóle nie grałem, a mimo wszystko nadal był na moim dysku. To jak sentyment zostaje. Nie! Strzelaj do mnie! Jak apteczkę. O siema. Piękna asysta. W wykonaniu ZygfrydQ. Tam widziałem skauta, chętnie bym go załatwił. No ale mi się udało. O ty! Ciach, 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 ciach. Czy jest w ogóle rozgrzewka? No właśnie, jest rozgrzewka, to spoko. Nawet punktów nie liczą. 3, 2, 1. Ciśnij, ciśnij. Gdzie on wlazł? Ha, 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 ha. No, ginże przepadziu. Uhu.
Mała apteczunia nie jest zła, tutaj bym też nie pogardził, więc się schowam i poczekam na apteczkę. A jak tu ktoś przyszedł, to mu przywalę buzowniczki, hehe. No tak, akurat korzystam z buzownika, tak jak powiedziałem, bo któryś z widzów mi napisał, że to jest jego ulubiony zestaw, buzownik plus piastun i standardowy pistolet, więc chwilowo robię użytek tejże propozycji. Wracaj tu będę. Ho, ale bania! To mi się podoba i znowu spadek klatek, ja pierdzielę. Co to się dzieje? O! Pewnie by mnie zauważyli, gdybym tam został. O, moje HP. Ha! Pilnujemy się. Myśmy mieli tak szybko to wygrać. Wow, dostałem smoka. Ale się zderzyliśmy w locie. <laughs> A jeszcze spadłem. To było dobre, trzeba przyznać. Może Scramble czy coś? Scramble. Nie? O kurczę, jakieś takie nierówne to było. W ogóle nie przepadam za takimi malutkimi mapami. No, był Scramble jakiś, może teraz to będzie jakoś bardziej wyrównane. Ekstra zagrywka! Nie jest do kapowania, a w ogóle może jakieś zasady się zmieniły. A może to są takie tak zwane nieoficjalne zasady. Piękny headshot, oż ty mendo. Dobra, wracamy jednak do skaterka zwykłego. A Piaskuna wymienimy, wrócimy do pakującego albo weźmy wachlarz wojenny, będzie jeszcze fajnie. A ma tą fajną kolorową rakietnicę. Wachlarz to jest fajna broń. Jak się umie nią posługiwać oczywiście. A przy moich spadkach wydajności może być pewien problem. W spadkach płynności chyba, no. Jak zwał, tak zwał.
Wow. O, dzięki! Uratowałeś mnie. Myślałem, że dorwie mnie z tego miecza. Hehehe. To było profesjonalne zagranie ze strony May. Chodź tu, chodź tu! Au. Bieg. Wow. Woo. Hehe. Zes. Joink. Uhu. Sawmill. O, Dust Bowl, Dust Bowl. To jest mapa, którą lubimy, ale nie wiem, czy zdążymy jeszcze zagrać nią dzisiaj.
Cancel it.
Dobra, to co, wracamy do pokoju tego zabójcy. Dobrze, dzisiaj jakoś tak gorzej to wypada chyba. Ale to może mi się tak wydaje przez te właśnie spadki wydajności, które strasznie mnie irytują. Dominuje Magdalena Kaj. Też mam piłkę. O, trafiłem nawet. <laughs> Kamperzy, medyk i gruby. Dust Bowl, Dust Bowl. Beginning to look a lot like Dust Bowl. That is everywhere.
No!
Piszcie sobie na YouTubie, to jest taka piosenka całkiem fajna moim zdaniem.
Er det nogle danskere?
Nie, nie. Genuine Diamond. Nie. Diamondback to jest któryś z tych na szpieg, nie wiem. Może nawet ambasador. Albo nie, to chyba gdzieś wchodzi. To za różnica. Ja po tym Scramblu to jestem w gorszym teamie. Więc średnio dobrze on dla mnie wypadł, ale cóż, nie zawsze się wygrywa, czasem też się przegrywa. Ktoś musi przegrać, żeby ktoś mógł wygrać i tego typu sprawy, nie przejmujmy się. Przeczytałem tlenek siodło. <laughs> Muszę więcej sypiać. Nie wiem, czy to się będzie w ogóle nadawało do oglądania. Jak patrzę, 17 klatek, rany, jaki wstyd. No wyłączam nagrywanie i w ogóle teraz już zmniejszam ustawienie, żeby do następnego razu nie zapomnieć. A tego cholernego nieważne. Tego dziwnego miotacza ognia nadal nie mam, ale mi się szalenie podoba. Jakby ktoś miał, wiecie, flogistynator, czy jak to się nazywa, zanim będę nagrywał tego Hyrę, to byłbym wdzięczny za jakieś taką, wiecie, ewentualne małe wsparcie mnie, pożyczenie go, nie musicie mi dawać go w gratisie, no bo wiadomo. Ale na przykład, żeby mi pożyczyć na czas nagrywania, czyli na ten tydzień Spyro, czyli za półtora tygodnia, na pewno byłbym wdzięczny. Haha, zginąłeś. Nie, on mnie chce zbić ze skrzynki na listy. Jeśli ten wózek, ktoś tu biegnie. Czemu tak dziwnie wolno biega? Dziwny ten scout był. Dawaj. O, nie trafiłem będę. Wow, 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 nie, panie, odsuń się. Jasny gwint. O nie, to szpieg. Ha, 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 ha. Dziwny Uuu, zginął. Sam się zabił, ja mu tym pomogłem. Tak. To jest. Umrzyj. Leczonko. Ciśnij ten wózek, ciśnij ten wózek, powiadam. Ej, spadaj. A. On miał spadać. Ej, w ogóle przecież czas nam się skończył. Czemu ja cały czas gadam i gram?
Woohoo.
Dobra, standardowo, do następnej śmierci, bo w sumie tego nie powiedziałem, a to zawsze tak robimy. Tak się już chyba przyjęło, przynajmniej mi się przyjęło, że potem jak zadzwoni i zginę, to wtedy do pierwszej śmierci. W sensie następnym podzwonieniu, a nie tej zaraz od razu po. No, jak się uda, ale dobra, nieważne. Ginę i kończymy, no.
Oh, sniper!
Chyba nie mówi po angielsku. Znaczy po polsku.
Vær parat på missiler i hovedet.
Nie, spadaj.
Sniper!
Sorry, szpiegu. Nie, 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 nie,
Nå, vi får kugler i hovedet, så Simon.
nie. Ja. Ha, nie trafiłeś się. A to ja zabiłem w ogóle, lol. To przez przypadek szpiega trafiłem z tej bombki. Przynajmniej taki odgłos był jak od śmierci szpiega. Wow, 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 wow. Haha!
Let's see some more.
Zbieram skilla. O, ty skubańcu. Hehehe. <laughs> No nie, no odbiło się tak niefartownie ściany. Oh yeah, medyk! No kurczę, a tak było dobrze. Seria 5 zabójstw. Patrzcie, jeszcze dwa i bym wyrównał ze swoim najlepszym wynikiem. No nic, dobra, to było na tyle. Obiecuję, że następny odcinek będzie lepszy, jeśli chodzi o jakość, w sensie pod kątem płynności. No i co, z mojej strony to było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej!
No.